Z Mentzenem będę walczył do ostatniej kropli politycznej krwi, bo to jest szkodnik, to jest pasożyt.
Ten facet w tym momencie walczy o swoje polityczne życie i niestety tą walkę przegrywa. Gdyby pan redaktor zobaczył taką przerażoną, skamlącą chihuahuę, to nie byłby pan przerażony albo zdenerwowany, tylko raczej byłoby panu żal.
No cóż, będzie wniosek do Komisji Etyki, no co zrobić? Nie można nikogo porównywać do chihuahua, a tym bardziej skamlącej.
Ta groteskowa awanturka, w ramach której Szymon Hołownia zapowiada postawienie Sławomira Mentzena przed Sejmową Komisją za chihuahuę i wyciągnięcie wobec niego najdalej idących konsekwencji, zapewne z finansowymi włącznie, to zaledwie wierzchołek góry lodowej problemów emocjonalnych, z jakimi boryka się i ewidentnie sobie nie radzi walczący o polityczne życie marszałek Sejmu. Tylko w ostatnich dniach Szymon Hołownia spektakularnie wyparł się najważniejszego elementu programu własnej partii, który miał być jej wyróżnikiem na tle całej polskiej sceny politycznej. Chodzi o Zielony Ład.
Rozumiem, że Zielony Ład to przegrany projekt, że został wprowadzony w zły sposób.
A i bez tego Paulina Hennig-Kloska, zajmująca się w rządzie Donalda Tuska Zielonym Ładem, koleżanka Szymona Hołowni z Polski 2050, nazywana jest w sejmowych korytarzach turbiną Siemens klęską. Ale to, co marszałek Sejmu odwalił, proszę wybaczyć, ale trudno znaleźć bardziej adekwatne określenie, w tym tygodniu i dzisiaj, kiedy mówię do Państwa te słowa, to byłoby szczytem politycznej groteski, gdyby nie fakt, że są to wyczyny drugiej osoby w polskim państwie. A co się stało i co z tego wynika? O tym już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, serdecznie zapraszam. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a, na kanale, wokół którego budujemy społeczność polskich patriotów. Serdecznie proszę wszystkich, którzy czują się polskimi patriotami, którzy nie mają wątpliwości, że bycie Polakiem to honor i wyróżnienie, a nasza narodowa kultura jest najwspanialszym źródłem tożsamości i inspiracji, by zaszczycili nas kliknięciem przycisku subskrybuj. Kampania wyborcza, w której Szymon Hołownia jest kandydatem formalnie trzeciej drogi na prezydenta Rzeczypospolitej, zaczyna nabierać rumieńców, ale nie dla marszałka Sejmu. Ostatnio potwierdził to nawet organ prasowy Przewodniej Siły Narodu, czyli Newsweek, który jest narzędziem prasowym Platformy Obywatelskiej. Mogliśmy tam przeczytać, że Szymon Hołownia jest w tej chwili kompletnie sam, że nawet ludowcy, a więc koalicjanci z trzeciej drogi, całkowicie się od niego odcięli. A to są informacje z samego medialnego jądra koalicji 13 grudnia. Marszałek Szymon Hołownia ma problem nawet ze zbiórką podpisów. Naciski, by się wycofał, są coraz mocniejsze. Idą one ze strony Donalda Tuska, który chciałby oczyścić maksymalnie przedpole Rafałowi Trzaskowskiemu, a więc doprowadzić do wycofania się zarówno Hołowni, jak i Magdaleny Biejat, która jest kandydatką Lewicy.
Szymon Hołownia, tracący w sondażach, mający w niektórych badaniach już zaledwie 3% poparcia, a w większości oscylujący między 4 a 6%, zaczyna tracić kontakt z rzeczywistością, ponieważ wie, że ostatecznie polityczny grunt osuwa mu się spod nóg i gdy jesienią będzie musiał oddać w ramach umowy koalicyjnej fotel marszałka Sejmu Włodzimierzowi Czarzastemu z Lewicy, to zostanie z niczym, będzie szeregowym posłem partii, która zostanie ostatecznie pożarta przez Koalicję Obywatelską. Dlatego Hołownia robi co może, żeby jeszcze zaistnieć, żeby podkreślić, że jest politykiem z krwi i kości i naprawdę coś jeszcze od niego zależy. Dlatego gdy w tym tygodniu do Sejmu przybył Leszek Kraskowski, znakomity dziennikarz śledczy, który ujawnił skalę gigantycznej afery Polnordu, spółki, która została bezczelnie okradziona przez Krauzego, w czym pomagał mu jego wielki jak koń mecenas Roman Giertych. I gdy powołany przez Prawo i Sprawiedliwość sejmowy zespół, który bada akty bezprawia koalicji 13 grudnia, zebrał się zapraszając Leszka Kraskowskiego, marszałek Sejmu Szymon Hołownia doprowadził do wyłączenia transmisji z tego posiedzenia. Oczywiście były tam kamery Telewizji Republika, Telewizji w Polsce 24. W związku z tym wiemy, jak to wydarzenie wyglądało i serdecznie Państwu wypowiedź redaktora Kraskowskiego polecam. Ale marszałek Szymon Hołownia jeszcze kilkanaście miesięcy temu, w listopadzie 2023 roku, kreował się na wielkiego demokratę. Żartowano, że zamienia polski parlament w Sejmflix. Nawet zdarzało się, że młodzież, wprawdzie głównie dla beki, ale jednak chodziła do kin, aby oglądać prowadzenie obrad Sejmu przez marszałka Hołownię, a on zapewniał, że Sejm będzie zawsze otwarty, transparentny i czyściutki jak źródlana woda. Teraz się okazuje, że nawet ten ściek w nielegalnie przejętej TVP jest bardziej przejrzysty niż to, co robi Hołownia w Sejmie, bo gdy na jaw wychodzą wielkie afery, a tu mówimy o co najmniej 100 milionach złotych zagarniętych ze spółki Polnord przez Krauzego i jego mecenasa, który dzisiaj jest przecież posłem Koalicji Obywatelskiej i stoi na czele krucjaty, która ma walczyć z rzekomymi aferami PiSu, to wyłączana jest transmisja. Polacy mają się o tym nie dowiedzieć. Natomiast dzisiaj Szymon Hołownia doprowadził do sytuacji, która jest już skandalem nad skandale. Otóż Sejm obraduje nad odebraniem immunitetu parlamentarnego byłemu ministrowi obrony narodowej Mariuszowi Błaszczakowi. Za co? Za to, że gdy przyszedł do ministerstwa, to odkrył, że plany obrony Rzeczypospolitej zatwierdzone w 2011 roku przez poprzedni rząd Donalda Tuska zakładają, iż nasz kraj w ogóle nie będzie broniony od wschodu do linii Wisły i dopiero po zachodniej stronie głównej rzeki naszego kraju zacznie się jakakolwiek obrona w razie agresji ze wschodu. Mariusz Błaszczak najpierw zmienił tę skandaliczną i absurdalną doktrynę obronną, a później odtajnił dokument, który sporządzony został za czasów PO.
Ale w tej chwili ma odpowiadać za to, że ujawnił rzekomo tajny dokument państwowy. To jest, proszę Państwa, absurd nad absurdy i Polacy powinni usłyszeć wszelkie argumenty, ale wtedy usłyszeliby również, jak bardzo nie zależało na obronie wschodniej części Polski rządowi, którego ministrowie mówili z Polską Wschodnią. Co więc zrobił Szymon Hołownia? Otóż utajnił sejmową debatę nad odebraniem immunitetu Mariuszowi Błaszczakowi. To jest działanie, które godzi w kluczowy element, jakim jest świadomość obywateli, kto nami rządzi i jakie intencje przyświecają poszczególnym siłom politycznym na polskiej scenie. Jednak Szymon Hołownia nie ma hamulców. On takimi decyzjami jak przerwanie transmisji z zespołu, na którym redaktor Leszek Kraskowski ujawnił gigantyczną aferę z udziałem jednego z kluczowych posłów Koalicji Obywatelskiej, czy też utajnieniem obrad Sejmu nad próbami oddania tak naprawdę bez walki agresorowi ze wschodu, gdyby tylko zechciał tutaj przybyć, całego terytorium naszego kraju po wschodniej stronie Wisły. Chce zaznaczyć, jak bardzo ważnym jest Marszymkiem, jak wiele od niego zależy. Niestety w dobrej wierze nie zależy już od Szymona Hołowni nic. Stracił kontakt z rzeczywistością i dla osobistego interesu politycznego, który i tak jest sprawą przegraną, jest w stanie zrobić naprawdę wiele złych rzeczy. Proszę o komentarze, jak Państwo oceniają ostatnie zachowania Szymona Hołowni i czy uważacie, że przed nim jeszcze jakakolwiek przyszłość, czy to już jest równia pochyła. Dajcie znać w komentarzach. Proszę o łapki w górę. Dziękuję za spotkanie, kłaniam się i do zobaczenia.